Siemaneczko, hajsowe świry. Tanie podróżowanie to wcale nie taka trudna sprawa, szczególnie w dwudziestym pierwszym wieku, kiedy kilkoma kliknięciami możemy prawie wszystko załatwić. Korzystając z takich udogodnień jak Skyscanner czy Airbnb, możemy, jeżeli oczywiście zrobimy to odpowiednio wcześnie, zarezerwować tanie bilety lotnicze i stosunkowo niedrogie lokum do spania. Specjalnie dla Was rozkminiliśmy pięć tanich destynacji, ale wrzuciliśmy też kilka tipów, które ułatwią Wam życie na lotnisku. Zostańcie z nami. Intro.
Budżetowo nie będzie all inclusive, czyli wsiadasz, lecisz i masz wyjechane. No nie, trzeba włożyć trochę więcej pracy i własnego czasu, ale zwróci nam się to w funduszach. Gdzie więc możemy się wybrać?
Na początek zabieram Was do Grecji. Loty z Warszawy do Aten kosztują już od stu złotych. A co robić na miejscu? Przede wszystkim warto zabrać ze sobą znajomych, bo wynajem domków zaczyna się już od stu pięćdziesięciu złotych za noc, a to wychodzi tylko czterdzieści złotych na głowę. Jeśli chodzi o jedzenie, to niestety produkty spożywcze w Grecji są nieco droższe niż w Polsce, dlatego lepiej robić zakupy w marketach niż w małych sklepach, gdzie szczególnie więcej zapłacicie za owoce, warzywa i inne świeże produkty. Oszczędzić za to możecie na zwiedzaniu. W wielu zabytkach należących do greckiego rządu w czasie sezonu zimowego obowiązują obniżone o pięćdziesiąt procent ceny biletów. Dodatkowo studenci i osoby niepełnoletnie do wielu atrakcji mogą wejść za darmo. Bezpłatne atrakcje dla studentów to na przykład ateński Akropol, stanowisko archeologiczne w Delfach czy starożytny teatr w Epidauros.
Jeżeli wybieracie się za granicę, to zawsze warto wykupić kartę ubezpieczeniową. Szczerze, gdyby nie ona, nie mógłbym skorzystać z wyjazdu do Francji.
Bułgaria. Rajskie południe Europy, gdzie za kącik dla dwóch osób na noc zapłacicie siedemdziesiąt złotych. Dla niewybrednych sześćdziesiąt jeden. Oraz za pieczywo dwa dziewięćdziesiąt sześć, za mleko cztery trzydzieści osiem, za jajka pięć czterdzieści osiem, no i za piwo tylko dwa czterdzieści pięć. Loty co prawda ciut droższe, bo od trzystu trzech złotych, no dajcie spokój, musicie przelecieć cały kontynent, ale okej, dobra, w następnej destynacji lot będzie tańszy, czterokrotnie nawet, obiecuję. Ale zanim, to chwilka dla Maksyma.
Jeżeli nie lubicie długich kolejek na lotnisku albo tak jak ja po prostu zawsze jesteście spóźnieni, unikajcie kolejek, w których stoją dzieci. Dyrektor technologiczny Skyscanner twierdzi, że takie kolejki przemieszczają się najdłużej. Zdecydowanie szukajcie miejsc, w których stoją białe kołnierzyki. Ci ludzie wiedzą, co robią i robią to szybko.
A co powiecie na Maltę? Ceny lotów z Warszawy, Wrocławia lub Gdańska do portu lotniczego Laka kosztują już od stu osiemdziesięciu złotych, a jeśli chodzi o ceny na miejscu, to są one zbliżone do polskich. Za nocleg w hotelu z niższej półki zapłacicie około siedemdziesięciu, sześćdziesięciu nawet złotych. Jeśli chodzi o jedzenie, to na Malcie warto spróbować regionalnych produktów, za które zapłacicie naprawdę niewiele. I tak cena ftiry, czyli sycącej kanapki, To około dwunastu złotych w przeliczeniu na nasze. Z kolei za kini, czyli napar ziołowy, zapłacicie około trzech czterech złotych, a za pastizi, czyli ciastko, około dwóch złotych.
Koniec przerwy reklamowej, także tak jak obiecałem, Węgry, Budapeszt, lot już za siedemdziesiąt dziewięć złotych. Za nocleg zapłacicie ciut, ciut więcej, bo osiemdziesiąt sześć złotych, ale to nadal malutko, a jeżeli ktoś jest, tak jak już powtarzałem, bardzo niewybredny, to sześćdziesiąt złotych za koedukacyjny pokój wieloosobowy. Za złocisty trunek zapłacicie tutaj trzy czterdzieści pięć, za chleb trzy, za mleko trzy dziewiętnaście, a za dziesięć jajek cztery osiemdziesiąt jeden. No cholera, wyjście do muzycznego w Gdyni jest droższe, a Budapeszt to przecież nie Gdynia.
Pusta butelka może się przydać. Nie wniesiemy przecież na lotnisko nic, co ma więcej niż sto mililitrów, a pustą butelkę już tak. W strefie bezcłowej znajdziemy poidełka i zaoszczędzimy tym samym parę złotych.
A może chcecie poczuć się jak Niemiec na wakacjach w Polsce? Nic prostszego. Na koniec zabieram Was do Albanii, gdzie ceny są o trzydzieści procent niższe niż w Polsce, jeśli chodzi o większość produktów. I tak na przykład za espresso zapłacicie około trzech złotych, czyli dziewięćdziesiąt leków, a za sycący obiad około dwudziestu złotych, czyli sześćset leków. A jeśli chodzi o miejsce do spania, to kwatery prywatne w Albanii można wyhaczyć już od około czterdziestu złotych za noc. Brzmi nieźle, prawda? Dodajmy, że loty z Warszawy do Tirany kosztują w sezonie jesienno-zimowym około czterysta złotych.
No i to by było na tyle. Teraz już bez obaw możecie jechać za granicę na weekendowy wypad i nie musicie się bać o stan swojego konta.
Dajcie też znać w komentarzu, gdzie spędziliście albo spędzicie swoje budżetowe wakacje. Zostawcie lajka i suba i widzimy się w nadchodzących odcinkach. Strzała!